Cześć, ja jestem Foks i jak pewnie niektórzy z was wiedzą, jestem fanem gry The Forest. Jednak nawet dla mnie kilku rzeczy tej grze brakuje. A więc w tym filmie przedstawię wam 5 rzeczy, które według mnie powinny zostać dodane do gry The Forest. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zachęcam do wpadnięcia na mojego Facebooka, do którego link macie w opisie tego filmu. Znajdziecie tam jeszcze więcej teorii, faktów, ciekawostek oraz informacji na temat przyszłych filmów na kanale, więc myślę, że warto wpaść. Ale dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do filmu. A więc zaczniemy sobie od przedmiotów, które mogłyby zostać dodane do gry. Biorąc pod uwagę, że The Forest jest grą survivalową, wydaje się, że możemy do niej dodać tysiące przedmiotów, które moglibyśmy podczas gry wytwarzać. Jednak jak się okazuje, nie do końca, bo jak się przyjrzymy, to system craftingu wydaje się być w tej grze dość realistyczny. Bardzo rzadko mamy do czynienia z sytuacją, w której nasz bohater potrafi wytworzyć, można by powiedzieć, coś z niczego. No może prócz sytuacji z rzucanymi bombami. Dlatego w tej liście postawiłem na przedmiot, który nie powinien być trudny do wykonania dla naszego bohatera. Przedmiotem tym jest tarcza, której od samego początku brakuje mi w grze. Ułatwiłaby ona starcie z grupami kanibali, umożliwiając całkowite niwelowanie obrażeń, ale jednocześnie byłaby ona niemal nieskuteczna w walce z mutantami, których siłę ataku nie byłaby w stanie powstrzymać. Zastanawia mnie tylko, z czego mogłaby być wykonana i choć pierwszym, co przychodzi na myśl, są deski, to jednak wątpię w to rozwiązanie, ponieważ nie możemy ich aktualnie w żaden sposób wytworzyć w grze. Dlatego moją propozycją craftingu jest skorupa żółwia wraz z dwoma linami, którymi moglibyśmy przymocować tą żółwiową tarczę do jednej z rąk. Kolejną rzeczą, która uważam, że w przyszłości może zostać rozwinięta, jest sztuczna inteligencja oraz ogólne zachowania kanibali. Póki co nasze kanibale wykonują w ciągu dnia dość proste czynności, takie jak poranny jogging na plaży, dzienne przechadzki po lesie oraz modlitwy koło tego wielkiego drzewa. Czasem też się zdarzy, że zaczepią bohatera, jak akurat się na niego natkną podczas którejś z właśnie wymienionych czynności. Całkiem mało jak na funkcjonujące setki lat w izolacji plemię, co nie? Brakuje mi w nich typowych plemiennych czynności, które zdecydowanie pogłębiłyby naszą immersję w samej grze. Na przykład w pewnych porach dnia męskie osobniki mogłyby polować na zwierzęta, w czasie gdy damskie zbierałyby owoce oraz zioła. Poza tym całe osady mogłyby próbować wejść w jakąś interakcję z graczem. I nie chodzi mi o przyglądanie się, co gracz w danym momencie robi, bo to akurat wychodzi im całkiem dobrze, ale na przykład co jakiś czas kanibale mogliby formować się w grupy, aby przeprowadzić atak na bazę gracza. W swoich atakach mogliby być też bardziej inteligentni niż aktualnie. Dla przykładu, skoro już potrafią bardzo sprawnie chodzić po drzewach oraz skakać pomiędzy nimi, to dlaczego nigdy nie wykorzystują tego, aby wskoczyć do bazy gracza?
Moim zdaniem te zmiany dodałyby trochę charakteru naszym kanibalom. Kolejny punkt na naszej liście również dotyczy kanibali, a właściwie ich wiosek, na które możemy natknąć się w grze. Według mnie słabe jest to, że prawie zawsze jak na nie trafiamy, to są one puste. Myślę, że ciekawym urozmaiceniem byłoby, gdybyśmy mogli zobaczyć tętniące życiem wioski, w których zawsze znajdowałoby się trochę kanibali, akurat robiących coś dla rozwoju społeczności. Moglibyśmy na przykład znaleźć osobniki przygotowujące jedzenie, segregujące zdobycze itd. Poza tym ciekawe wydaje się też zagospodarowanie tych specyficznych chat nad wodami. Dokładnie o tych mówię. One również mogłyby być w jakiś sposób użytkowane, na przykład przez plemiennych rybaków oraz myśliwych. Wszystko to nadałoby dla tego ludu jeszcze więcej realizmu, który pozwoliłby nam uwierzyć w faktyczne życie i funkcjonowanie tych istot. Ostatnią rzeczą dotyczącą kanibali jest ich stosunek z mutantami. Bardzo interesujący wydaje się fakt, że istoty te potrafią funkcjonować obok siebie tak, jakby łączyło je coś ze sobą. Jednak wadą jest to, że nie jesteśmy w stanie zauważyć żadnych oznak współfunkcjonowania między mutantami i kanibalami. Moją propozycją byłoby na przykład rozdzielenie rodzajów kanibali na te żyjące na powierzchni, nie mających żadnych stosunków z mutantami, oraz na te jaskiniowe o bledszej skórze, które razem z mutantami żyłyby w podziemiach półwyspu, jednocześnie pomagając mutantom przetrwać, przykładowo wychodząc na powierzchnię w poszukiwaniu pożywienia dla siebie oraz dla mutantów. Ostatnią rzeczą na liście zmian, które chciałbym zobaczyć w The Forest, jest zwiększenie ilości zwierząt oraz utworzenie interakcji między nimi. Aktualnie możemy zobaczyć tylko kilka gatunków, które w ogóle nie ingerują ze sobą. Przydałby się system, w którym drapieżniki polowałyby na uciekające i chowające się zwierzęta roślinożerne. Przy okazji dodałoby się też kilka nowych, groźnych zwierząt, które byłyby kolejnymi powodami czucia lęku podczas przemierzania terenu. Takimi drapieżnikami mogłyby być na przykład niedźwiedzie, wilki oraz rysie. Dodanie tych zwierząt tchnęłoby trochę życia w samą lokację z gry, a przy okazji kto nie chciałby zobaczyć pojedynku mutanta z niedźwiedziem. A więc to tyle, jeżeli chodzi o moje propozycje rzeczy, które powinny znaleźć się w The Forest. Jeżeli macie jakieś własne, to napiszcie je w komentarzu, a tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się w przyszłych filmach. Cześć!